Witam wszystkich serdecznie na moim kanale w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym pokazać denko, zużyte produkty, które gościły u mnie w dłuższym okresie czasu, bo to nie są rzeczy, które zużyłam w ciągu powiedzmy ostatnich tygodni, to są różne rzeczy i w ciągu ostatnich tygodni i takie, które miałam już troszeczkę dłużej, takie, które mi się sprawdziły, ale też takie, które się okazały niewypałem. Też mam tutaj zamienniki, tańsze zamienniki droższych produktów i o nich też chciałabym powiedzieć. Zapraszam. Na pierwszy ogień idzie właśnie taki zamiennik i tutaj mam dwa produkty. Jeden to jest szampon z marki La Roche-Posay, a drugi to jest szampon z marki Ziaja. Tego szamponu z marki La Roche-Posay jeszcze troszeczkę mam i ja go zużyję. Natomiast uważam, że ten szampon marki Ziaja to jest micelarny szampon włosy zniszczone, suche, kręcone z ochronnym antyutleniaczem plus biotyna i witaminy. I on moim zdaniem jest świetnym zamiennikiem tego szamponu Kerium. Ja ten szampon Kerium kupiłam też z polecenia youtuberki i on miał być naprawdę no, rewelacyjny, oczyszczać skórę głowy, nawilżać, miał być też taki niedrażniący, natomiast on nie jest jakiś, to nie jest jakiś bardzo zły produkt, który można powiedzieć, że po prostu w ogóle się nie sprawdza. Natomiast no, powiem tak, łupieżu nie likwiduje, owszem, trochę nawilża skórę głowy, jakoś nie rozwiązuje za bardzo problemów takich włosowo-skórnych, można powiedzieć, natomiast na pewno bardzo szczypie w oczy. Bardzo szczypie i też nie wiem, jak ten szampon na przykład stosować u dziecka, bo bardzo, bardzo to jest drażniące dla oczu, jeżeli on się tam dostanie i bardzo piecze. Także tutaj no, za tą cenę, którą ten szampon kosztuje, bo to jest szampon w granicach 80 zł koszt, to powiem szczerze, że nie, na pewno następnym razem go nie kupię. Kupiłam go też ze względu na męża, który ma problemy ze skórą głowy, także nie sprawdza mu się, nie chcę go zużywać, to jest już resztka, ja ją prawdopodobnie sama zużyję. Natomiast ten szampon micelarny z Ziai był bardzo dobry. Nie szczypał w oczy, pięknie nawilżał skórę, łagodził podrażnienia, no i jest o niebo tańszy, także tutaj mogę go z powodzeniem polecić, w ogóle tą morską linię. Jest też taka linia morska, jakby gdańska, też z marki Ziaja szampony i też są bardzo dobre. Także nasza rodzima marka, dobre produkty i zdecydowanie przewaga nad zagranicznymi, droższymi. Także tutaj mogę śmiało polecić Ziaję.
Kolejnym produktem to jest produkt żel pod prysznic Malina z marki Only Bio. Ja ten żel mam z boxa Pure Beauty i on się naprawdę bardzo fajnie sprawdzał. Bardzo tak intensywnie pachniał malinami, takimi słodkimi malinami, więc jeżeli ktoś nie lubi zapachów słodkich, no to będzie nie dla niego. Natomiast jeżeli komuś nie przeszkadza taki typowy, słodki zapach maliny, to super, ten żel się świetnie sprawdzi. Jest bardzo wydajny, na długo starczył. Ma też wygodną formę pompeczki, także to można postawić na wannie czy gdzieś tam z boku pod prysznicem i sobie dozować tą pompeczką, to jest bardzo praktyczne. Także ja tutaj mogę go polecić i z czystym sercem chętnie bym do niego jeszcze kiedyś wróciła. Kolejnym takim produktem, no to znowu jest moja ulubiona linia marka drogerii DM, czyli Balea. Ja rzeczywiście lubię bardzo te żele, dezodoranty i inne produkty z tej linii Balea. One są niedrogie, są dostępne albo przez internet, bo jest internetowy sklep marki DM, albo można sobie w dwóch sklepach w Polsce, jeżeli ktoś będzie podczas wyjazdów wakacyjnych, będzie miał możliwość być we Wrocławiu albo w Jeleniej Górze, to polecam zakupić sobie stacjonarnie. Oczywiście można je także kupić za granicą, czyli w Czechach, w Niemczech, w Austrii są te produkty dostępne i naprawdę są super. Niedrogie żele, pięknie pachnące, to był akurat melonowy, super, z arbuzem, z owocami, taki naprawdę letni, bardzo przyjemny klimat i bardzo fajnie wydajny, naprawdę super żel. Kolejnym takim produktem, który tutaj mam zużytym, to jest dezodorant z marki Lale, też z boxa Pure Beauty, tak wyglądał. Pachnie tak troszeczkę właśnie zieloną herbatą z cytryną, można powiedzieć, taki bardzo świeży zapach. No i miałam go długo. On tutaj powinien zostać zużyty w ciągu pół roku. Ja go używałam chyba tak z 8 miesięcy, bo był bardzo wydajny. No i jest to taka wersja kremowa. Nabieramy go sobie szpatułką, ewentualnie palcem, co jest mniej higieniczne, no i wsmarowujemy po prostu ten dezodorant pod pachami. No, trzeba lubić taką formułę. Mnie ona nie przeszkadzała, była wygodna, nie pozostawia jakiś plam na odzieży. Natomiast no, jeżeli ktoś woli spray, no to nie będzie mu to odpowiadać. Na pewno ogromnym plusem jest ta wydajność, jest też to, że rzeczywiście ładnie pachniemy. Nie można powiedzieć, że on działa całkowicie antypotowo, to nie jest antyperspirant, więc trochę pocić się będziemy, natomiast ten zapach jest taki rzeczywiście w tym momencie zneutralizowany, no i pachniemy tak świeżo, delikatnie, także tutaj też mogę go z powodzeniem polecić.
Kolejnym produktem polska marka, znowu mamy polską markę do demakijażu, bo ja uważam, że jeżeli chodzi o demakijaż, to my nie musimy stosować jakichś najdroższych marek, bo i tak to, co nakładamy do demakijażu na twarz, to po prostu potem zmywamy, czy to ściereczką, czy to konjakiem, czy to po prostu dokładnie spłukujemy. Także tutaj dobrze się sprawdzają nasze polskie rodzime marki, nie ma co przepłacać za jakieś bardzo drogie zagraniczne. I tutaj miałam taki olejek łagodzący do demakijażu z olejkiem rumiankowym i on też się bardzo dobrze sprawdzał, z tym, że na dnie mi zostało parę kropel go dosłownie. Już go niestety nie zużyję, ponieważ po otwarciu jego się używa 3 miesiące, natomiast ja go mam już na pewno około roku, ponieważ używałam go bardziej zimą, wiosną. Z racji tego, że on był taki dosyć treściwy, ten olejek, łagodził bardzo ładnie podrażnienia związane właśnie z wiatrem, z zimnem. Na lato taki olejek no nie bardzo się nadaje, raczej pianka, coś takiego lżejszego, bo też się bardziej pocimy i te formy olejowe w lecie, no chyba że rzeczywiście mamy jakiś bardzo mocny makijaż, z którym sobie trzeba poradzić. Ale można powiedzieć, że zużyłam go w całości, tam dosłownie na dnie jest kropelka, więc to już nie jest jakaś strata duża produktu. I jak najbardziej tutaj w zimie, wiosną sprawdził się, także mogę polecić markę Vianek, to są też bardzo dobre polskie produkty. Tutaj mam kolejny zużyty produkt, którego też gdzieś tam na dnie może jest kropelka. I to jest taka koreańska ampułka, tak się to nazywa ampułka, ale tak naprawdę to jest takie małe serum z marki Pure Health. I to jest Centella 90 i to jest serum z wyciągiem z wąkroty azjatyckiej i z ceramidami. Czyli skład bardzo dobry, bo ceramidy nam tutaj odbudowują naszą barierę hydrolipidową, no i wąkrota łagodzi podrażnienia. Natomiast tę ampułkę zużywał mój mąż i ona była no po prostu dobra, no była nawilżająca, ale jakichś takich mocno napinających skórę czy regenerujących nie wskazywała właściwości. Bardziej po prostu dobrze nawilżała, no ale że ma ceramidy, no to powinna nam tutaj dbać o tą barierę hydrolipidową, także on sobie tutaj to zużył, ponieważ została taka naprawdę resztka na dnie, ale też już jest po terminie, no to musimy ją wyrzucić. Kolejny produkt niestety się nie sprawdził, to jest produkt kupiony, można powiedzieć kupiony z takiego polecenia internetowego. W internecie polecano tą markę Inna Bułgaria. To są takie jakby toniki wody naturalne, które należy zużyć w ciągu miesiąca po otwarciu. I to miała być organiczna woda lawendowa oczyszczająca.
Nic takiego się nie zadziewało na skórze, to znaczy ona nic nie łagodziła, nie oczyszczała, nie dalej wypryski były tam, gdzie były. I w końcu po takim męczeniu tego produktu, on tak sobie leżał potem, ponieważ nie działał w ciągu 40 dni, no to sobie leżał, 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 aż w końcu muszę go wyrzucić, bo już na pewno jest długo, długo po terminie. Została nieduża ilość tej wody, ale już jej nie zużyjemy i na pewno kolejnej, jakiejś innej, czy różanej, bo oni mają różne wody, różane też, na pewno nie kupimy, bo no, po prostu nie działał. No, na pewno może dawał jakiś efekt odświeżenia, no ale odświeżające wody są też innych marek i tutaj akurat no, ja ze swojej strony nie polecam. Może komuś się sprawdziło. Jeżeli komuś się sprawdziło, to napiszcie, bo jestem ciekawa też, jak na innych cerach taki produkt się mógł sprawdzić. No, u nas niestety jestem na nie. Tutaj mam coś droższego, ale coś naprawdę bardzo dobrego. To był świetny żel pod prysznic z marki Rituals. Ice Shower Gel. I ja go bardzo, bardzo polecam na takie naprawdę ogromne upały, około 40 stopni, ponieważ on daje efekt wręcz takiego zimna, chłodu. Tak bardzo chłodzi skórę, że jest to po prostu ulga przy takich upałach. Można spokojnie się wykąpać w letniej wodzie, wziąć prysznic i użyć tego żelu, a będzie po prostu efekt lodu na skórze. Także ze względu na jego działanie takie lodowe, takie chłodzące, bardzo gorąco polecam ten żel. Jest droższy, ale na upały warto taki żel mieć. Kolejnym produktem, takim no nie do końca zużytym, może tak można powiedzieć w 3/4, ale też już niestety nie da się go zużyć dalej, ponieważ jest to krem już mocno po terminie. Jest to krem z marki Bandi, limitowana edycja, krem z kwasem migdałowym i polihydrokwasami. To jest krem, który kupiłam mojemu mężowi na problemy skórne, na łuszczącą się skórę wokół nosa. Używał go, ale też nie najlepiej mu się sprawdzało. Jakoś nie łagodziło tych skórek, nie złuszczało dobrze, natomiast jeszcze podrażniało mu skórę, więc on tak też męczył ten krem, ale w którymś momencie go odstawił i po prostu krem się przeterminował, dlatego jest do wyrzucenia. Ja markę Bandi bardzo lubię. Dawno, dawno temu używałam w ogóle całych linii Bandi, jak ona wchodziła, można powiedzieć, ta marka, jak zaczęła być produkowana, bo to są nasze polskie kosmetyki i byłam bardzo zadowolona z tych kosmetyków. Tego akurat nie sprawdzałam, nie stosowałam, no bo po prostu nie bardzo nadaje się do mojej skóry, natomiast w ogóle do marki Bandi mam sentyment, lubię te produkty, natomiast tutaj no akurat ten produkt u nas na nie.
Kolejnym kremem jest krem z marki Aloesowe i też nie jest do końca zużyty. On się niestety przeterminował, oddzieliła się od niego taka oleista forma. To jest taka podlinia Sylveco, czyli ja tak jak mówiłam, Sylveco lubię bardzo, ale tutaj też ten krem stosował mój mąż i też mu został, też niestety, no niestety już nawet brzydko pachnie. Ta resztka po prostu została, no i niestety nie lubię tego, ale się przeterminowała i będzie trzeba ją wyrzucić. Zawsze się staramy zużyć do czegoś, czy do rąk takie kremy, no akurat on został i po prostu, no niestety, trudno, nic już teraz nie poradzimy. Kolejny super produkt, marka Balea. Naprawdę super woda po goleniu, polecam od męża, można powiedzieć polecenie, i on tych wód zużył mnóstwo. To są niedrogie wody, łagodzą podrażnienia, tu zawierają aloes, także przy wizycie w DM-ie warto taką wodę zaopatrzyć swojego mężczyznę. Kolejny produkt zużyty to serum z marki Teint. Droższa marka, ale ja miałam to serum z kalendarza adwentowego. Ono zawiera kwas hialuronowy i witaminę C, czyli bardzo dobre połączenie. Witamina C ma nam rozjaśniać przebarwienia, natomiast kwas hialuronowy ma nam skórę nawilżać. I ono było wydajne i sprawdziło się jako po prostu podstawowe serum z kwasem hialuronowym, z witaminą C. Czy kupiłabym drugie opakowanie? Raczej nie, ponieważ mamy dużo dobrych serów z witaminą C i kwasem hialuronowym na rynku, ale skoro było, to przetestowałam. Kolejnym produktem zużytym do końca jest tonik z marki Elemis, tonik nawilżający z kalendarza adwentowego i co mogę o nim powiedzieć? Po prostu dobry tonik mgiełka, delikatnie nawilżający, o delikatnym zapachu brzoskwiniowym. Też gdyby kupić go po normalnej cenie, to bym wolała kupić coś innego, dlatego że toniki to akurat nie jest taki produkt, podobnie jak właśnie oczyszczające produkty, które muszą być z najwyższej półki. Możemy naprawdę znaleźć dobry tonik polski, tańszy, no ale był z kalendarza, z ASOSa akurat, więc zużyłam go. Kolejny produkt, który zużył mój mąż właściwie, to są płatki na niedoskonałości, takie plasterki z marki Cosrx. I to są bardzo dobre płatki, ale też nie są tanie, były w kalendarzu adwentowym, więc z kalendarza jak najbardziej, za własne pieniążki może niekoniecznie, aczkolwiek czasami nam teraz brakuje takich plasterków. Te się zużyły i czy pomagały? Troszkę pomagały. Troszkę pomagały, troszkę wysuszały tą niedoskonałość.
zwłaszcza po uprzednim wyciśnięciu i zaklejeniu tej ranki plasterkiem. Dawało to efekty wysuszające. Z tym, że nie jakieś spektakularne, ale troszkę wysuszało skórę. Kolejnym produktem zużytym jest, całkowicie zużytym, jest krem z marki Neutrogena. I to był tak zwany Glow Boost, krem z kwasem migdałowym, z takimi czynnikami nawilżającymi. Bardzo fajny krem, naprawdę. Delikatnie działał nawilżająco na skórę, ale miał też taką optyczną jakby poświatę, która dawała efekt takiego blasku na skórze. Także tutaj krem był bardzo fajny, był wydajny i świetnie tą skórę nam nawilżał, czyli jeżeli ktoś będzie chciał z Neutrogeny zakupić sobie jakiś produkt, bo są różne opinie na temat różnych produktów Neutrogeny, to akurat ten mogę z powodzeniem polecić. Kolejnym produktem, który chciałabym tutaj pokazać zużytym, jest krem dermoaktywny Shicell. I to jest taki krem na przebarwienia. Jak widać, jest całkowicie zużyty, jakieś resztki poklejonego kremu są na brzegach i on też bardzo ładnie wyrównywał koloryt skóry, działał tak wyrównująco i odżywczo na tą naszą skórę i rzeczywiście delikatnie spłycał te przebarwienia. To nie było jakieś silne działanie tego kremu, ale troszeczkę sobie z tym radził, był bardzo taki bogaty. I tutaj ten krem z tej marki Seashell też mogłabym polecić. To był chyba bodajże mój drugi krem z tej marki, bo wcześniej miałam nawilżający, który używałam i był bardzo dobry. To są wszystkie produkty, które chciałabym dzisiaj tak przedstawić. Jak widać, są też tańsze zamienniki droższych produktów. Warto sięgać po polskie produkty do oczyszczania skóry twarzy bądź do tonizacji. Nie musimy tutaj stosować droższych marek. Z droższych marek naprawdę polecam ten żel z Rituals, bo on jest świetny na upały i naprawdę warto w niego się zaopatrzyć i jeden taki mieć. I to są wszystkie produkty, które chciałam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że film będzie się podobał. Może ktoś skorzysta z tych porad. I do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!